Podczas kontroli pojazdu, którym podróżują dwie młode kobiety, funkcjonariusze odkryli ukryte paczki papierosów. Uwagę funkcjonariuszy przykuło również koło pojazdu, które zdecydowali się prześwietlić.
W kołach najczęściej papierosy, później chyba bursztyn, tak? Z tego co pamiętam.
Tak, a jeszcze wcześniej i taki, można powiedzieć, najstraszniejszy przypadek, że były żółwie.
A te żółwie to pamiętam, one, one były chyba we wnęce koła.
Coś tam lata.
Tak? To dawaj na rentgen. I jak tam będą fajki, będę w szoku, <laughs> że to dwie dziewczyny. Tak pionowo, o tak, o tak, tak.
Ciskaj pan.
Dobra. Oto twoja chwila prawdy. Nie, no jestem pewien.
Nie no, coś tam, coś tam jest, bo coś lata, tak. O, fajka.
Fajka. Na obrazie R T G ewidentnie jak na dłoni widać, że są zapchane papierosy. Widać nawet pojedyncze sztuki papierosów i całe kartony. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć paczek. Także tu jest, ja liczę siedem, osiem kartonów, bo nie jest nabite do pełna.
Tutaj mamy puste przestrzenie. Nie ma nic, na górze.
Dobra, dobra.
Pięknie widać.
Rozbieramy koło. No proszę pani. Okłamała pani mnie, kolegę. Są papieroski w kole.
Ile tam jest papierosów? Czy to są te...
A my nie wiemy nawet, nie wiemy, ile tam.
Same te panie schowały w siedzenie. A kto to chował?
To kolega nam chował na Ukrainie.
A po co panie to chowały?
Wie pan, jak z pracą w Polsce jest. Byłyśmy na, pod namiotem sobie, a zostawiliśmy samochód.
Mhm.
A że
I kolega wtedy...
Tak?
tak, że była taka okazja, no to
I co mówił? Że się uda? Że nie znajdą celnicy?
no tak mówią.
O, do, dobra, dobra, dobra.
Bingo.
To już teraz wyjmij. No i co? I fajka.
O.
Dobra, po troszkę. Ach, teraz się faja sypie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Wszystko.
Zapraszam panią na chwilę.
Liczyliśmy.
Ile jest?
Sześć kartonów było widać, a już mamy osiem. Dyszka i tamte szesnaście.
Dycha równa?
Jest dycha równa.
Dobra, to pierwszy mandat będzie? Na pewno pierwszy, bo to wie pani, ma znaczenie w dalszych czynnościach.
Pierwszy.
Wszystko układa się w jedną całość. Tu mamy dziesięć kartonów plus szesnaście paczek. Panie mają cztery. I to by razem dawało sto dwadzieścia paczek, dwanaście kartonów. I jak na dwie młode dziewczyny, które próbowały swoim urokiem osobistym i wdziękiem oczarować funkcjonariusza na pasie odpraw, jest to dużo. Chapeau bas dla niego za czujność i za skierowanie tego auta do kontroli.
Kierująca pojazdem za tę próbę przemytu została ukarana mandatem karnym w wysokości tysiąca pięciuset złotych.